Jak widzimy, hitlerowców przybywało. Obrońcy zasypywani są coraz gęstszym gradem kul. Trwa drugi szturm. Czy Polacy przetrwają? Jak widzimy, cały czas trwa ten szturm, Polacy utrzymują stanowisko. Ale jest wóz pancerny. W Z trzydzieści cztery.
Polacy nadal odpierają atak hitlerowców. Widzimy ten wóz pancerny W Z trzydzieści cztery, tak zwana jaszczurka. Polacy powoli się wycofują. Ale most wciąż jest niezdobyty. Pomimo przeważających liczebnie sił niemieckich, jak Państwo widzicie, polska załoga odpiera kolejny atak. Niemieckie natarcie wyraźnie słabnie, choć cały czas widzimy wóz pancerny. Widzimy znaczną przewagę i są zabici. W tej sytuacji oficerowie niemieccy muszą przegrupować oddziały przed kolejnym atakiem. Żołnierze polscy wycofują się. Ale jak mówiliśmy, most jest wciąż... To już są pojedyncze strzały. Po ponad półgodzinnej walce dowódca drugiego batalionu strzelców podpułkownik Stanisław Janik, wysłuchawszy raportów i zorientowaniu się w sytuacji, wydał rozkaz wycofania żołnierzy ze wschodniego przyczółka. Żołnierze podporucznika Walentego Faterkowskiego wycofywali się, zabierając ze sobą rannych. Ostrzeliwali się, pozostając pod osłoną gęstych kratownic mostu.
Widzę.
Ostatni dotarli do przed godziną szóstą rano. Przed nami wysadzenie zachodniego przyczółku i przęseł mostu. Ale Niemcy nie odpuszczają. Cały czas próbują zdobyć ten most. Co będzie dalej?
Zgadujesz to?
Już są przy tabliczce Dirschau.
On, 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 on teraz zgaduje, co będzie dalej?
Polacy osiągają to, do czego dążyli. Następuje łuku i przęseł mostu. Około godziny szóstej rano wysadzone zostaje wschodnie filar mostów od strony Lisewa. Całą konstrukcję zasłonił gęsty dym, który wzbijał się wysoko w niebo. Droga przez Wisłę dla hitlerowców bezwzględnie zamknięta. Przed nami również wysadzenie wschodniego przyczółku i przęseł mostu. To było pół godziny później, około godziny szóstej czterdzieści pięć. Pełnili dzieła zniszczenia i wysadzili zachodnią i wschodnią część.